Bardzo się cieszę, że, że te spotkania są, bo jest tu i modlitwa, i adoracja, jest i koncert, jest i piosenka, są i zawody różne, więc to jest ogarnięcie nie tylko zrobienie ściśle rekolekcyjnego spotkania, ale właśnie z takim charakterem młodzieżowym. Zaczynam doceniać kwestię duchowości, kwestię modlitwy. To znaczy w środowiskach, w których ja często się spotykam, to są środowiska polskie, katolickie, tradycyjne, czyli tam jest modlitwa, jest adoracja, są pielgrzymki, są oazy, różne rekolekcje, lepsze, gorsze jakieś, jakieś są. Natomiast pobyt tutaj uświadamia mi, jak mocno i często niezauważalnie może się zeświecczenie, świeckość zapisać w naszych sercach. I mm, zwracam uwagę na to, że kiedy mówię o modlitwie, nawet ten element, kiedy tam na przykład rodzice, ktoś znajomi są niewierzący, jak potrzebna jest modlitwa, nawet kilka lat modlenia się za swoich rodziców, jak potężna ta modlitwa z wiarą zanoszona, na buziach robi się zasłuchanie. I ja często z tego elementu mówienia o modlitwie rezygnuję, bo mówię, to jest oczywiste chyba. Mówię o socjotechnice, o chodzeniu, jak mówić, jak nie mówić, żeby nie zniechęcić, ale to mi uświadamia, że w dzisiejszym świecie y, trzeba do tego również wracać i to będzie z pożytkiem dla, z dużym pożytkiem dla słuchaczy.